Akupunktura, astrologia, chiromancja,
Bioenergoterapia.
Harry Potter.
homeopatia.
Magia. Psychotronika.
Wróżbiarstwo.
Encyklopedia New Age'u dla chrześcijan.
Witam Państwa serdecznie. Drodzy Państwo, w sobotę dzwoniła nauczycielka, która pytała o ćwiczenia relaksacyjne, uspokajające, które stosuję przy dzieciach, by je wyciszyć. Kojarzy mi się to z metodą Dennisona, która według mnie jest szkodliwa dla naszego ducha. Jestem nauczycielem i pracuję w szkole katolickiej. Miałem okazję w ramach zdobywania kwalifikacji pedagogicznych uczestniczyć w kursie metody Dennisona. Więc tak, wstęp kursu był bardzo dobry, pozytywny. Było to naukowe wprowadzenie, które rzeczywiście było ciekawe i nic złego w nim nie dostrzegłem. Jednak kolejne etapy to coraz mocniejsze i ostrzejsze wchodzenie w mantrę, nazywano to afirmacją, energetyzowanie i tak dalej. Nie potrafię dać racjonalnych argumentów, ale duchowo dla mnie było jasne, o co chodzi w tej metodzie. Grupa, uczestnicy kursu pedagogicznego po tych ćwiczeniach wyglądała, jakby przerzuciła dwieście ton węgla. Wszyscy byli bardzo cicho, oczy prawie czerwone z wycieńczenia, a ćwiczenia, które wykonywali, nie były specjalnie trudne pod kątem wysiłku fizycznego. Nie wykonywałem tych ćwiczeń, jedynie się modliłem, a na dalsze etapy tej metody po prostu nie poszedłem. Miałem wrażenie, jakby zły duch chciał rozerwać mi duszę i serce. Jestem przekonany, że nie jest to czysta metoda. Zaskakujące, że mnóstwo pedagogów tego używa od przedszkoli po licea i nawet jest to obowiązkowy punkt kursu pedagogicznego. Pozdrawiam, Artur Ferkaluk. Panie Arturze, dziękuję za list. To ciekawe, co pan pisze. W sposób oczywisty ideologii metody Dennisona nie da się pogodzić ani z nauką, ani z chrześcijaństwem. W sposób oczywisty kinezjologia edukacyjna, bo tak inaczej nazywa się metoda Dennisona, jest tym, czego nie warto propagować. Bardzo ciekawy jest ten element, o którym pan powiedział, oczy czerwone, z tym, że to nie jest reakcja na zmęczenie.
To jest reakcja, jakim językiem to opisać, żeby było komunikatywnie? Powiem w ten sposób. Kiedyś po seansie zbiorowej hipnozy jedna z osób, która nie uległa tej hipnozie, była bardzo mocno zmęczona, no wyszła po prostu z tego pomieszczenia. Inne osoby nie były w stanie wyjść, te zahipnotyzowane. I ona właśnie, ta osoba, która wyszła, miała bardzo takie czerwone spojówki. To jest bardzo charakterystyczny szczegół. Dziękuję serdecznie za list. Dzień dobry. Słyszałam fragment audycji, w której pan udzielał informacji o technikach szybkiego czytania. Też zawsze intuicyjnie wydawało mi się, że literatury pięknej tak nie da się czytać. Jednak czy są pewne techniki, których warto spróbować, aby stale wzrokiem nie wracać do tekstu, który się przeczytało? Może jednak warto wybrać się na jakiś kurs szybkiego czytania? Bardzo będę wdzięczna za podanie ciekawych linków o szybkim czytaniu oraz być może jakieś rady, czy jednak warto gdzieś wybrać się na kurs. Serdecznie pozdrawiam, Katarzyna. Pani Katarzyno, sprawdzę ten adres mailowy, który Pani podała. Czy to jest metoda bezpieczna, czy, czy też no już po lekturze takiej reklamówek widać, że ma do czynienia, że trenerzy mają do czynienia z New Age'em. No w sposób oczywisty literatury pięknej nie da się tak czytać. To jest absurd zupełny. Jeszcze pięć lat temu wydawało mi się, że być może są jakieś kursy szybkiego czytania, na które warto się wybrać. Dziś myślę, że to absolutnie nie ma sensu. Tak dzisiaj właśnie myślę. Tutaj jest propozycja pana Jana, by umieścić jedną audycję w jednym pliku, a nie w trzech. To chyba dobra propozycja. Bardzo proszę o przesłanie mi bliższych informacji na temat programu telewizyjnego, o którym była mowa w ostatniej audycji. Nie zanotowałem konkretów, a mianowicie, co będzie treścią programu? Treścią pierwszego programu, dwudziestego ósmego marca, godzina piętnasta trzydzieści, będzie bioenergoterapia. Program pierwszy, dwudziestego ósmego marca, piętnasta trzydzieści. Chciałabym poinformować o tym swoją wspólnotę. Z góry dziękuję. Pozdrawiam Pani Moniko. Z Panem Bogiem wszystkiego dobrego. A też dobra wiadomość, bo ksiądz Roman Terlecki chce wydać homeopatię w języku ukraińskim. Ksiądz Roman jest duszpasterzem Odnowy w Duchu Świętym z Iwano-Frankiwska z Ukrainy. To bardzo dobra informacja. Witam serdecznie. Pani Katarzyno.
Dzień dobry. Ja się chciałam spytać, bo mam dzieci alergików i ostatnio już od kilku osób słyszałam o niejakim biorezonansie, nie wiem, czy dobrze spamiętałam, w wyniku którego no, można dziecko odczulić.
Tak.
I chciałam się spytać, co pan na ten temat myśli.
Mogę powiedzieć Pani, co na ten temat wiem, bo to jest akurat jedna z takich dziedzin, o których już wypowiadali się naukowcy, lekarze.
Mhm. Mhm.
I oni wypowiadają się zdecydowanie negatywnie.
Aha.
W najlepszym wypadku jest to efekt placebo.
Mhm.
Jest oświadczenie Stowarzyszenia Alergologów, w którym mówią, że, że ta metoda po prostu nie jest skuteczna,
Mhm.
właśnie jeśli chodzi o alergologię. Jest też oświadczenie głównego konsultanta krajowego do spraw diagnostyki, nie wiem, czy zapamiętałem dobrze, radiacyjnej, ale tutaj chodzi o te wszystkie metody od ultrasonografii przez tomograf i tak dalej, prawda?
Tak. Mhm.
I on w sposób zdecydowany mówi, że ta metoda jest nieskuteczna diagnostycznie.
No, no bo te mamy to twierdzą i to tak podziałało, że dzieci wreszcie przestały im chorować.
Tak, ale to jest bardzo prawdopodobne, ponieważ istnieje w medycynie taki efekt, który polega na tym, że szczególnie właśnie w przypadkach takich chorób jak astma, alergia,
Ja zaczęłam się zastanawiać. Mhm.
które są chorobami w części psychosomatycznymi, że zastosowanie nowej terapii, która jest wspaniała, tak wszyscy o tym mówią, działa przez pewien czas.
Mhm. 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 Tylko to, to tyle, że to rodzice wierzą, a jednak podobno na dzieci skutkuje, <laughs> jak to znaczy, tak jakby zastanawiam się, na ile to dzieci przyjmują to jako to placebo, że to na nich działa.
Wie pani, nawet najmniejsze dzieci są w bardzo silnym związku emocjonalnym, najczęściej z matkami.
No tak, też prawda.
I to jest komunikacja, no, naprawdę bardzo, bardzo skuteczna. Także ja nie przyjmuję nigdy argumentu, że dziecko jest, jest dowodem na coś.
Mhm.
Nawet może zwierzę być, pies na przykład, w bardzo ścisłym związku emocjonalnym z, z człowiekiem i też może, oczywiście to nie jest dowód,
Mhm. Mhm. No tak. Mhm.
ale nie ma badań naukowych, które wykazywałyby, iż działa to poza sferą psychiczną. Ale wie pani, być może namawiam panią do porzucenia jakiegoś brylantu i mówię to zupełnie bez ironii.
Mhm.
Dlatego, że ja w tej audycji nie mam wystarczających narzędzi, ani czasu, bo tych dziedzin są naprawdę setki w tej chwili już, żeby każdą z nich poznać dogłębnie, a czasami, chociaż myśleliśmy, że to się uda, przy programach telewizyjnych chcieliśmy no, mieć pieniądze na, na to, żeby badania przeprowadzać, prawda, samemu.
Mhm.
Ale to wszystko jest bardzo trudne i bardzo pracochłonne i bardzo kosztowne.
Mhm.
Środowiska naukowe również niechętnie badają te metody, bo tu bardzo łatwo się ośmieszyć.
Mhm. Mhm.
I ja nie wykluczam, że są jakieś metody, które określane są przeze mnie jako New Age'owe, że za nimi istnieje jakiś mechanizm realny, prawda, zjawiskowy, czyli w przestrzeni zjawisk, czyli że jest przyczyna i jest skutek.
Mhm. Mhm.
Wszystko, co wiem na temat tej metody, niestety pokazuje, że jest to działanie na poziomie psychologicznym.
Rozumiem, rozumiem.
Ale intuicja matki, myślę, że w przypadku biorezonansu nie ryzykuje pani nic więcej niż pieniądze.
Aha, czyli raczej szkodliwe to nie jest.
Nie warto jest uwierzyć w to, co oni tam piszą o tych falach, bo takich fal nie ma, o których piszą.
Hm.
Ale i też nie wiem, jak działa efekt placebo, jeśli się w niego nie wierzy do końca, więc No, jest pani już w sercu tego skomplikowania, z jakim mam w tej audycji do czynienia.
No nic, dziękuję bardzo.
Wszystko, co potrafiłem, to pani powiedziałem. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Encyklopedia New Age'u dla chrześcijan.
Witam pani Urszulo.
Dzień dobry, panie Robercie, witam wszystkich. Ja chciałam zapytać, panie Robercie, żeby, to znaczy chciałam prosić o to, żeby pan się ustosunkował w kontekście tej audycji do problemu depresji i do problemu alkoholizmu jako takiego. Bardzo mnie interesuje, co pan miałby do powiedzenia, ale właśnie w takim kontekście tutaj.
Tak, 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 tak. Pani Urszulo, zapraszam dzisiaj również o dwudziestej drugiej.
Tak,
Jest audycja z księdzem egzorcystą, z księdzem Andrzejem Grewkowiczem. Przez dwie godziny przyjmujemy telefony.
tak,
Bardzo ciekawe relacje pomiędzy alkoholizmem, tą sferą, która jest no, domeną działania księdza Andrzeja.
tak, tak.
On o, ty, o tych rzeczach bardzo ciekawie mówi, więc ja się ograniczę tylko do depresji, jeśli pani pozwoli, dobrze?
I bardzo proszę, bo mówią o tym, że depresja jest chorobą somatyczną, chorobą ciała. Natomiast u pana spotkałam się z, jednak z trochę inną opinią. Chciałabym, żeby pan powiedział jeszcze o tym.
Tak, oczywiście. Widzi pani, ja na ten temat wiem nie z literatury, tylko z konkretnych historii osób, które bądź po tej audycji, bądź jeszcze wcześniej po książkach, no docierali jakoś, zainteresowani książkami czy audycjami, docierali do mnie. Zresztą z tych osób powstały nawet takie dwie grupy modlitwy i wsparcia, które no, powodują, że, że ludzie zniewoleni jakoś tam przez ideologię bądź wręcz przez złego ducha, ale oczywiście nie opętani, tylko, tylko na tych niższych etapach rozbicia tej osłony, wniknięcia demona w ich życie, że ci ludzie właściwie za każdym razem opowiadali o tym, że jednym z takich bardzo wyrazistych symptomów, które zwróciły ich uwagę, że w ich życiu dzieje się coś złego, była depresja.
Tak, tak, tak. Właśnie, to jest dla mnie takie bardzo interesujące.
Ja nie jestem ani psychologiem, ani psychiatrą. Nie znam nawet wszystkich teorii etiologii depresji, więc ja tutaj nie mam nic do powiedzenia. Wiem tylko i wyłącznie tyle, że eksperymenty ze sferą duchowości zawsze kończą się problemami na poziomie psychicznym i emocjonalnym. Jednym z takich najbardziej charakterystycznych problemów jest właśnie depresja. I to depresja taka, która nie wiąże się, nie wiem, z rytmem tym rocznym, prawda, że jesień, jakaś część osób po prostu ma obniżony nastrój, tylko wręcz takie bardzo głębokie stany związane na przykład ze spotkaniami z osobami będącymi bardzo głęboko w rzeczywistości demonicznej, czyli ze swoimi guru, z jakimiś bioenergoterapeutami i tak dalej.
Tak, tak.
I to jest wszystko to, co ja na ten temat wiem. I co więcej, i co też by wskazywało, że zdecydowanie istotną komponentą w tym syndromie depresyjnym był poziom duchowy, jest, że po modlitwach o uwolnienie te depresje znikały. I na podstawie tego ja pozwalam sobie sądzić, że, że ten związek jest bezpośredni i przyczynowy.
Bardzo dziękuję za wyjaśnienie.
Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Panie Robercie, Panie Piotrze, przepraszam bardzo.
<laughs> Szczęść Boże, panie Robercie.
Zacząłem już, zacząłem już list czytać, ale bo nie wiedziałem, że już ktoś czeka. Tak.
Jasne, nie ma problemu. Szczęść Boże, dzień dobry. Panie Robercie, ja w zasadzie w dwóch sprawach. Jedna to taka refleksja, ponieważ e, usłyszałem w którejś z pana audycji e, na temat e, homeopatii. I tak się zastanawiam, ponieważ e, wczoraj widziałem duży szyld na tramwaju warszawskim a propos oscillococcinum.
Tak, tak.
I tak się zaczynam e, zastanawiać nad jedną sprawą. E, Bo skoro to jest prawda, co pan mówi, że, że tak naprawdę to jest wątroba, tak? I, i, i jakiś jeszcze narząd kaczki, tak.
Serce i, i, i wątroba.
To tak, dla mnie po pierwsze to jest śmieszne, po drugie to strasznie zatrważające, bo w takim razie w zasadzie można powiedzieć, że ci wszyscy ludzie kupujący to, albo, albo my wszyscy, no bo skądś oni pieniądze mają na tę reklamę, no popadamy w jakim, jakąś na, już wręcz chorobę umysłową i, i, i nasze leczenie to, to, to zaczyna, nie wiem, schodzić, że tak powiem, no brzydko mówiąc, na psy, no bo ufamy jakimś bzdurom, które, które, które ktoś nam próbuje wtłaczać do umysłu.
Znaczy tak oni piszą.
I to w ogóle dla mnie jest no, nie, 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 nieprawdopodobne. Jak, jak można wyreklamować, to jest jedno, bo to są pieniądze, ale jak można kupować i, i wierzyć w tak wierutne bzdury? No przecież każdy normalny myślący człowiek, ja powiedziałem to, podzieliłem się z tym żoną, mówiąc o oscillococcinum, to była zaszokowana. Ona mi mówiła, no jak to, no przecież to jest homeopatia, to... I zaczęła mi tysiące argumentów, że, że, to, że to nieprawda.
Wie pan, y, jest po prostu tak, że przez y, naszą kulturę te fale irracjonalizmu, one się przetaczają co jakiś czas. Y, nie wiem, Fin de siècle był takim momentem, kiedy to się z dużym natężeniem działo. Lata dwudzieste to również była taka, taka dekadencja i, i wtedy na przykład ilość klinik homeopatycznych w Stanach Zjednoczonych była bliska setki, ale w latach pięćdziesiątych już ich nie było w ogóle, ani jednej.
Mhm. Mhm.
Więc no, mamy do czynienia po prostu z taką, z taką falą no, od lat sześćdziesiątych, a u nas od osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy to no, runęło na nas coś, co informacyjnie było powstrzymywane przez dwadzieścia parę czy trzydzieści lat.
Mhm.
I nagle to w ciągu paru lat skoncentrowany sposób zostało, pojawiło się w tej sferze mentalnej. Ludzie czytają, fascynują się.
Ale przecież to podejrzewam, że te wszystkie reklamy i, i ten lek jest, że tak powiem, pieniądze są wykładane przez koncerny farmaceutyczne. Przecież to jest, przecież to, moim zdaniem to jest nie, niesamowity paradoks, no.
Homeopatyczne. Nie, ale dlaczego? To są koncerny homeopatyczne i oni po prostu reklamują swoją, swoją, swoje produkty. No i, i na tym bardzo dobrze zarabiają, bo jeśli zwykłe leki, bo oni zresztą nie nazywają tych produktów lekami, bo, bo nie mają prawa nawet do tego, tylko to, że to są produkty.
Mhm. Mhm.
Jeśli zwykłe leki, żeby taki lek wprowadzić do obrotu, trzeba przez pięć lat badać go klinicznie, prawda?
Mhm.
No to wyobraźmy sobie, jakie miliardy muszą być na to wyłożone. A teraz homeopaci tego nie muszą robić. No to, to oni mogą te pieniądze skierować na reklamę i co więcej, i co gorsza, bo to powoduje takie zamieszanie, że te leki są w aptekach.
Mhm. Mhm. No właśnie. Pomieszanie z poplątanie to totalne.
Bo firma homeopatyczna może dać dwadzieścia pięć procent marży farmaceucie, prawda? Nie dwa, czy trzy, czy pięć procent, tylko, tylko tyle. Ponieważ, no wie pan, no jeśli się robi z jednej kaczki lek za dwadzieścia osiem czy za dwadzieścia milionów dolarów, no to nie jest to najtrudniejszy sposób zarabiania na życie.
No tak.
Ja miałem taką rozmowę z panią Rej, która zajechała pod studio pięknym, srebrnym Jaguarem.
Mhm.
I ta pani w ciągu całej audycji ani razu nie popatrzyła mi w oczy.
Mhm.
I, i ona w pewnym momencie mówi, no, no ale czego pan chce? Przecież gdybyśmy w końcu mieli te kliniczne badania, to czy myśli pan, żeby, żebyśmy o tym nie mówili? Także wie pan, no są cyniczni ludzie, którzy mówią, na świecie są wilki i owce, no. I wilki zajmują się strzyżeniem owiec.
Nie wiem, po, po prostu dla mnie to już przeszło no, wszelkie granice, ponieważ no, wciskane są nam bzdury, w które mamy wierzyć, a co gorsza, używamy tego jako leku. To już jest, to już jest zupełnie.
Ale proszę wyraźnie przeczytać, proszę dokładnie przeczytać ulotkę, nie ma tam słowa o leku, bo gdyby użyli słowa lek,
Yy, yy, jasne, ale, ale to, to ja, ja wiem, o co chodzi, to jest pewna gra słów, no.
tak,
Można mówić, nie wiem, o telewizorze, no nie używając tego słowa, o czymkolwiek nie używając tego słowa, no jest w odbiorze, yy, ja stykając się pierwszy raz z tą marką, że tak powiem, może tak tego użyję, jest, byłem pewien i że to jest lek, zdecydowanie.
tak jest, tak jest. Jest pan pewien, że to jest lek? Tak, tak.
I byłem w stanie uwierzyć. A właśnie dzwonię z tego powodu, że ja od znajomego dostałem dwa dni temu, nie wiem, czy pan zna, właśnie mam przed sobą, nie wiem, czy to jest homeopatia, czy nie. Firma nazywa się Puritan's Pride. E, nie wiem, co to jest. Szczerze powiedziawszy, dzwonię do pana, bo mam wątpliwości. Czy to jest kolejny, kolejne wydanie?
Ale, ale co, co budzi pana wątpliwości?
Czy to jest kolejne wydanie homeopatii, czy, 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 czy po prostu mrzonek, mrzonek, którym to...
A czy coś jest, ale czy coś jest zapisane na, na tym, na tym leku? Co, co, co budzi pana wątpliwość?
Co moje budzi wątpliwość? Wie pan co, ja dostałem od niego trzy rzeczy i tak naprawdę otworzył mi książkę, w której czytał, na co to, jakie efekty mam uzyskać. No i, no i że tak powiem, to, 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 to złote góry i, i gruszki na wierzbie.
No tak, no to, to widzi pan, to już pan... Ja,
Tylko z drugiej strony, z drugiej strony pomyślałem sobie, no tak, ale jeżeli to jest suplementów naturalnych, prawda, na zasadzie ziółek, to, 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 to też różnie ludzie mówią, prawda? Jedni mówią, że ziółka im pomagają, drudzy, że nie, no ale...
tak, tylko problem polega na tym, że ziółka pomagają tak jak ziółka. To znaczy, no, weźmie pan sobie dziurawiec, weźmie pan sobie miętę, no one pomagają w sposób, powiedzmy sobie, ograniczony.
Mhm. Mhm.
Natomiast te wszystkie obietnice, które są w tych, tych różnorodnych firmach, no one są kompletnie nieproporcjonalne.
Mhm. Mhm.
Do,
Jasne, ale czy to jest kwestia po prostu marketingu i nabijania kasy, czy to faktycznie może... Czy to jest tak jak, jak w przypadku takiej typowej homeopatii, że, że no nie wiadomo jak to, jak to było, że tak powiem, wszystko robione.
to według mnie jest coś innego, dlatego że, że te zioła czasami odwołują się do jakichś kultur takich właśnie bardzo specyficznych, indiańskich na przykład, prawda?
No ja tu miałem styczność właśnie z lekiem, który odwołuje się do medycyny chińskiej.
Tak, tak. I, i, że, I że są to po prostu środki, które stosowano od tam tysięcy lat, prawda? One mogą być jakoś w profilaktyce, prawda, przydatne.
Mhm.
I teraz to bierze w ręce firma, ona produkuje bardzo mocne materiały promocyjne, drukuje takie reklamówki w formie artykułów, na przykład w gazetach telewizyjnych.
Mhm.
Tam daje kupon. Nieświadomi niczego, najczęściej słabo wykształceni i starsi ludzie wysyłają te kupony, po czym przychodzi do nich akwizytor i nie wychodzi bez sześciu stów. I to jest już coś, co wywołuje moją wściekłość, bo, bo ci ludzie czasami na jedzenie nie mają, a kupują jakieś bransoletki, które im dadzą zdrowie, czy jakieś zioła, które ich wyleczą z wszystkiego, co, co, na, na co chorują, prawda?
Yy, tak. No właśnie.
Tak ten mechanizm działa.
Panie, panie Robercie, zająłem dużo czasu, tabletki do, ko- tabletki do kosza i pozdrawiam.
Pozdrawiam serdecznie. Tak, pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.
Nawzajem.
Encyklopedia New Age'u dla chrześcijan. Czekamy na uwagi, propozycje, świadectwa. Pisz: encyklopedia małpa sielski. Encyklopedia New Age'u dla chrześcijan.
Czekamy na uwagi, propozycje, świadectwa. Pisz. Nasz adres: Katolickie Radio Archidiecezji Warszawskiej Święty Józef, ulica Łazienkowska czternaście, zero zero czterysta czterdzieści dziewięć Warszawa z dopiskiem Encyklopedia.
Witam Pani Heleno.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Ja dzwonię z Ursusa. Ta, na ulicy Torpedy jest takie, taka, taki szyld Aikido pod, ja wiem, profe, pod profes, jakąś, pod dyrekcją, czy coś, profesora, czy, czy nie wiem, proroka Hoffmana.
Tak.
I tam, proszę pana, przychodzą dzieci, takie osiem do dziesięciu lat. Jak ja widzę przez okno, one się walczą takimi kijami. Słyszałam tu już wiele, słucham tych audycji pana i zastanawiam się, że to chyba jest bardzo szkodliwe. Czy te matki wiedzą o tym, czy pan mógłby by to na, na antenie powiedzieć, jaka to jest szkodliwość tych walk i, i, i coś takiego.
Tak, mówiłem o tym wielokrotnie, napisałem nawet książkę na ten temat.
No,
Niestety yy, są ludzie, którzy, którzy nie próbują nawet zweryfikować yy, tych źródeł, o których, o których ja mówię.
przecież tam, przepraszam jeszcze, że przerwę, tam przychodzi sporo dzieci.
Tak, tak.
I, i to przecież to szkod, szkodliwość jest dla tych dzieci i dla tych matek. Ja się wyłączę, tylko tyle chciałam powiedzieć i, i proszę bardzo, żeby pan coś powiedział na ten temat na antenie.
Dobrze, dzięki, pozdrawiam. Dobrze, pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję bardzo i szczęść Boże.
Z Panem Bogiem, wszystkiego dobrego. Stali słuchacze już wiedzą, rzeczywiście Aikido jest sztuką walki, której szkodliwość mamy najlepiej zdokumentowaną. Wiemy na pewno, że wielu chrześcijan miało potężne problemy duchowe po kontakcie z Aikido. Znamy świadectwo twórcy Aikido Morihei Ueshiby, który opisał, oczywiście w pozytywnym kontekście, no bo w jego polu odniesień religijnych to, co zdarzyło się, było pozytywne, a każdy monoteista opisze tę sytuację jako opętanie. Morihei Ueshiba został, jak sam opisuje, otoczył go złoty deszcz i posiadł go, tak jak, jak, jak Morihei Ueshiba to opisał, a jego uczniowie potwierdzają, iż od tego momentu do śmierci, a umarł jako sześćdziesięciokilkuletni mężczyzna, Morihei Ueshiba nie przegrał ani jednej walki. Był członkiem takiej właśnie sekty japońskiej Omoto Kyo. Zatem z ćwiczeń niby bezpiecznej sztuki walki, która oparta jest tylko i wyłącznie na obronie, nie na ataku, można wynieść nie tylko sprawność fizyczną, ale również problemy duchowe. I wreszcie ten list. Panie Robercie, od dwóch lat borykam się z pewnym problemem, ale zacznę od początku. Mój mąż od dawna interesował się różnymi paranormalnymi zagadnieniami. Nie przerażało mnie to, gdyż nie miałem świadomości, jak może to być niebezpieczne. Dwa lata temu zapisał się na kurs Reiki. Od tego momentu nasze życie legło w gruzach. Zaczął się dziwnie zachowywać, wciąż zgłębiając swoją wiedzę i umiejętności. Poznał nowych, w cudzysłowie ciekawych ludzi. W domu był nieobecny, wciąż zmęczony, chory. Jak się tłumaczył, to normalny proces oczyszczania. Zbliżył się bardzo na poznane, do poznanej na kursie wróżki. Stała się ona jego guru, spędzał z nią więcej czasu niż z rodziną. Ona go fascynowała i imponowała mu, szczególnie jej możliwości. Jest wróżką, zajmuje się tarotem, runami, channelingiem, reiki, jest mistrzem reiki, widzi astrale, jest egzorcystką, w cudzysłowie oczywiście i tak dalej. Nie wytrzymałam tego, nie potrafiłam tak żyć. Rozstaliśmy się, a mąż bardzo szybko związał się z nią. Dodam jeszcze, że na początku obraził się na Kościół, zaprzeczał jego nauce. Twierdził, nauce. Twierdził na przykład, że chrzest święty jest zły, bo zamyka czakry i ogranicza kontakt człowieka z Bogiem, a jemu głównie chodzi o jak najbliższy kontakt z Bogiem. Twierdzi, że jest wybrany i może rozmawiać z Bogiem. Dodam jeszcze, że wierzy w reinkarnację i odwiedza swoje groby z poprzednich wcieleń. Teraz mówi mu, że chodzi do kościoła, ochrzcił swoją córkę, którą ma już z wróżką. Nie wiem, co mam o tym wszystkim myśleć. Twierdzi, że szuka Boga i to On jest dla niego najważniejszy. Dużo się modli, robi to także przed każdym uzdrawiającym zabiegiem Reiki. Czy tak można? Czy można jednocześnie modlić się i czuć obecność Boga i robić takie rzeczy? Z wielu czytanych przeze mnie świadectw wynika, że ludzie, którzy bawią się takimi rzeczami, nie będą na, nie mogli na przykład modlić się czy wykonywać innych chrześcijańskich praktyk. Coś ich odpychało, wręcz odczuwali ból, wręcz jak przy opętaniu. W tym przypadku jest inaczej, dlatego już sama chwilami zastanawiam się, czy on rzeczywiście wplątał się coś złego. Moja troska wynika także ze względu na niego, bo jest mi człowiekiem bliskim, ale przede wszystkim ze względu na nasze dziecko. Boję się, żeby ojciec nieświadomie nie zrobił mu krzywdy, opowiadając mu od dzieciństwa o swoich poglądach i wierzę, że także wykonując nad nim zabiegi Reiki. Czy może to być niebezpieczne dla dziecka? Co mam robić? Jak postępować? Bardzo proszę o odpowiedź i radę, głównie jeśli chodzi o dziecko. Pani Aniu, więc tak, może to być niebezpieczne dla dziecka, również przez wprowadzenie w ten światopogląd. Może być tak, że te praktyki kompletnie nie będą kłóciły się z chrześcijaństwem. Te modlitwy i rozmowy z Bogiem to nie są rozmowy z Bogiem. Bóg wycofuje się z takich sytuacji i na to, to pokazują wszystkie świadectwa, jakie znamy na ten temat. No i widać po efektach, prawda, rozbite małżeństwo. Tu myślę, że nie, nie musi pani wątpić. To rzeczywiście jest coś złego. Pozdrawiam. Pani Agnieszko, krótko.
Dobrze, krótko. Pan przed chwilą mówił o wschodnich sztukach walki i powiedział pan, że napisał pan o tym książkę. Czy ja mogłabym prosić o tytuł?
To jest popularna encyklopedia New Age, Techno Aikido Amulety.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam.
Drodzy Państwo, zapraszam dzisiaj na dwudziestą drugą. Ksiądz Andrzej Grewkowicz. Zapraszam na program w telewizji pierwszy, program telewizji publicznej, środa, dwudziesta ósma godzina piętnasta trzydzieści. A teraz pomódlmy się za wszystkie te osoby, które do nas dzwoniły, te, które się nie dodzwoniły, bały się zadzwonić, za wszystkie osoby, które mają problemy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Do usłyszenia za tydzień.
Encyklopedia New Age'u dla chrześcijan.